Halo, halo, witam serdecznie w piątym już odcinku z serii Star Wars Outlaws. No i kontynuujemy misję w tak zwanej bazie Goraka, jednej z frakcji właśnie w ogromnym mieście. Więc jakoś za pomocą lornetki można było jeszcze skorzystać, jak się to wszystko wykonuje pod lewym? Nie, dokładnie teraz nie wiem. A, dobra, czyli wciskam pod lewym, otwieram torbę i teraz mam elektrolornetkę pod trójkątem. O, dobra. Oznaczenie pod R1.
Pikes.
No to na samym początku oznaczmy wszystkich przeciwników. To powinno ułatwić trochę akcję. Pytanie, czy to na jakiś dłuższy okres, czy na czym będzie to polegało. Jeszcze jakiś widziałem. Mogę się jeszcze poruszać? Ktoś tam z pewnością jeszcze był.
Just another job.
Jeszcze kogoś słyszę nieopodal. No głupia sprawa. Tam coś jest, znak zapytania? Chyba nie ma to znaczenia. O.
Need more power cells.
Pod nami. Już dokładnie nie wiem. Oddalenie. O, tak będzie prościej. Nie mogę już bardziej oddalać. Kurde.
Not paid enough for this.
Da radę to oznaczyć? Okej. Główny cel. A prócz tego jakaś wybuchowa beczka chyba się nie przyda.
Lots of company ahead.
Dobra. Powiedzmy, że coś takiego wystarczy. Zobaczymy. Po raz kolejny postaram się wszystko wygrać po cichu, ale zobaczymy, czy da radę. Deweloperzy w sumie mówili, że można już full akcję cisnąć, ale nie chcę, żeby mi jednak odnaleźli, to by pogorszyło nasze relacje z tą frakcją. Wolę po cichu wszystko wykonywać. No tędy nie ma opcji. Niby jest drabina, ale się nie dostanę dalej. Bez sensu. Chyba że za pomocą skoku takiego epickiego. Bardzo wątpię. <laughs> Bardzo wątpię, żeby to zadziałało. Dobra, bez ryzyka. Może tutaj jakiegoś załatwię.
Just another job.
To jest chyba darmowe morderstwo.
Jeszcze mamy opcję, żeby wykorzystać szyb wentylacyjny, ale czy to się na coś przyda? No mogę zobaczyć, którędy będzie prowadził. A nie, to jest przejście raczej na główną ścieżkę. Nie wydaje mi się, że to jest dobra opcja. Czy mogę w sumie spróbować? Jest jakaś trawa. To mnie przez chwilę pewnie ustawi. Jeszcze jakieś droidy.
The underworld is rough, but it is all I have ever known.
Nie, to wygląda bardzo słabo. Patrzcie, ile żołnierzy na samym środku. Nie będę mordował, nie ma opcji. Wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem jest tam na wprost, gdzie patrzę. Nie wiem, czy też ten robot nie jest jakoś źle nastawiony. Czy może mnie wykryć? Jednak wolę tędy. O, to jakaś kamera. Którędy? Gdzie jest ta kamera? Tam? Ale mogę się pod nią dostać.
Cannot be everything to us. We need to expand.
Tutaj mogę wykonać eksplozję.
You know, we have the chop shop, the poaching, our smuggling network.
Kamera jeszcze patrzy w moją stronę.
Perhaps there are more opportunities in this city that we are missing.
We should be worrying about Crimson Dawn.
<laughs> What?
Którędy dalej? Tak?
For now. The moment they gain a foothold, there will be bigger problems than missing opportunities. After 5 years, this is what I get.
Quiet. As usual.
Something is wrong.
A, to było bliskie. Koleś idzie na zwiady, tak?
I will not do this forever.
Powinienem go załatwić po drodze. Dobra, te zwłoki wiszące wcale nie są podejrzane. Z pewnością nie zauważą. Tam na dole. Też mogę jakieś hakowanie wykonać, ale w sumie nie wiem, co to dokładnie wykonuje.
Okay.
Coś im popsułem.
Flag today.
Dobra, piętro niżej ktoś tam chyba był w sumie.
The Crimson Dawn agent I liked. Sneaky, always trying to pull one over on you. I prefer to be
Więc to już raczej nie powinienem się tak udawać.
stabbed in the back by a fake ally.
Kogoś tu mamy czy nie? Nic nie ma?
Someday things will be different.
W takim razie nic tu po mnie. Dobra, skupmy się na głównej misji.
I hope to never cross paths with Jabba the Hutt.
Jeszcze 30 metrów nam zostało. W sumie niedaleko.
You know,
Ej, ale jakiś laser jest. Ale beznadzieja.
smuggling network.
Yes, and?
Perhaps there are more opportunities in this city that we are missing.
See something?
We should be worried.
Muszę laser wyłączyć, ale jak?
What? They are nothing.
For now. The moment they
O, te kable jakoś gdzieś prowadzą, czy jak?
problems and missing opportunities.
What do you see?
To coś tu mamy charakterystycznego. Tam będę musiał wyłączyć, ale to będzie ciężka misja bardzo.
Still
Czy będę się musiał po raz kolejny wrócić chyba na sam dół? Jakoś kolesi załatwić, dopiero wyłączyć zawór, czy tam jak to nazwać. No to ciężka sprawa.
stay focused.
A czy ten koleś stoi w widoku kamery? Chyba nie. Całe szczęście. Bo jakby kamera zobaczyła trupa, to nie wiem co wtedy. I co jest?
My favorite counterfeiter was blasted by an unhappy customer recently.
Okay, guess there's another one of these things.
To jeszcze mamy jeden generator i wtedy będzie sprawa załatwiona. No dobra, na razie wychodzi w miarę sprawnie. Jakim sposobem jeszcze te zwiady nie przeszły tam, gdzie są trupy? No dobra, w takim razie idziemy do drugiej liny. Tędy, na wprost. Jak się tu dostać? O, niedobrze.
Come, we should investigate. It cannot get any worse than this.
Tylko ten coś podejrzewa. Dobra. Ale zauważył trupa. To niedobrze. Tam jest kolejny. Nie wiem, jak daleko potrafią zauważyć.
I am more useful in action.
Dobra, to wygląda dosyć ryzykownie. Jak kolesia zajść? Beznadzieja. Pod L1 atakuj. Dobra, za chwilę, bo tam jeszcze jakiś inny idzie.
Dawn agent I liked. Sneaky,
Ciężka sprawa.
one over on you. I prefer to be blaster needs cleaning. Enemy stabbed in the back by a fake ally.
Find some. Oh.
I tyle z mojego cichego podejścia. No ale jak to wyszło?
<laughs> I did it. Who cares if they saw us?
Nie mogłem wykonać ataku pod tym L1. I tyle.
We're pinned down.
Dobra, skakowałem na pewno, come on. Jezu Chryste.
All right, I'm good.
No to nici z mojego dobrego podejścia. Bez zdradzania, kto za tym wszystkim stoi. I teraz ja muszę wszystkich załatwić, bo mimo iż dobrze tam zhakowałem, byłem przekonany tego, to i tak dalej muszę... Nie wiem, chyba mi ktoś przerwał dosłownie w ostatniej chwili. Jeszcze mamy jedno leczenie.
They're coming our way!
Ktoś tędy?
Move in and lock it down! We can do this! Go! They're not letting up! Now! Come on, Nix!
Jakieś graty jeszcze mamy, przynieść.
Nix, go get the boom ball. Get him, Nix!
No i musiałem dosłownie wszystkich załatwić jeszcze więcej. Czy oni się w nieskończoność respią i jakie mam teraz zhakować? O, jeszcze mamy jakąś nową broń. Fajna sprawa.
Was that one of ours? Where is she? She has to be here. This is Pike territory. Grab the bacta, Nix. She's gone.
No one there.
Dobra, nikogo nie ma. Idźcie na swoje inne obowiązki. Ja chcę tylko zhakować. Dobra, nareszcie, uranę. Kurde, ale jestem zniesmaczony, jak to nie wyszło na ostatnim dosłownie kroku. Ale to beznadzieja. Nawet nie do końca czuję, że to była moja wina. Wydawało mi się, że mogę z pewnością zaatakować. W ogóle nie było możliwości zza kąta zaatakować kolesia po cichu tym Nixem. Więc dlatego tak to głupio wyszło. No trudno. Teraz mam o wiele gorszą reputację z pewnością. Mogę to jakkolwiek podejrzeć już? Zobaczmy reputacja. Nie, to w ogóle nie ma znaczenia, że zrobiłem strzelaninę. Jeszcze się chyba nie dowiedział dowódca.
Okay, files. Gotta find a terminal.
Jakieś dane? Czego ja szukam? 500 kredytów, okej. To niezłe wartości. Uzyskaj dostęp do terminalu Goraka. Może tędy? O!
Oh no, this system has an alarm. Ugh, the file's just a spotchka recipe. Did I get played? <sighs> Fine, I'll make this worth my while.
<laughs> Dobra, co ja w ogóle zyskałem? Jakiś przepis na, nie wiem, jedzenie?
Ooh, encrypted file.
Dobra, hakujemy. Źle. No to zawsze tak samo się w zasadzie hakuje. Dobra, teraz tak. I tyle. Wybierz.
A coś otwieram? Co tam bohaterka wpisuje? Nie rozumiem.
And you're sure this channel is secure, Mr. Shah?
Please, overthrowing someone like Gorak takes time. If I couldn't secure a channel, I'd be long dead. And call me Tislak.
Well, Tislak, I'm old-fashioned. If I'm going to stab a friend in the back, I'd like to meet the person handing me the knife.
Of course, Governor.
Oh, and there's the alarm. Well, at least we got something. Next attack! Oh, what we get into, buddy. Oh, they've locked down the elevator. Oh, okay. We can climb.
Tam na wprost? Nie wiem, czy ja broni nie straciłem w ogóle. Coś tam bohaterce upadło.
<sighs> Don't worry, Nix. The next job will be better.
No jasne, że tak. Dobra, już może wyjdzie bez strzelaniny. Nie, czyli musiało dojść do alarmu, to już była jakaś cutscenka. To już w sumie nie czuję się aż tak źle, że wcześniej też alarmy wywołałem. To raczej i tak będą negatywne konsekwencje.
There's more of them?
Whoever triggered that alarm is inside. Seal the doors.
Everything's locked down.
Miałem jeszcze jakiś granat, jak się to się wybiera? Granat pod X-em. A gdzie ja miałbym to rzucić? Tam mogę coś zabrać pod L1.
Get that blaster. Good job.
Dobra, mamy lepszy karabin. Dobra. Mordujemy, tak jest. To jest fajna broń. A to ma ograniczoną amunicję chyba. Wyborowy karabin? No, to się rozumie.
Better than nothing.
Wentylacja. Może być.
A nie mogę już z broni korzystać. W szybie wentylacyjnym.
Whoa. Watch your step, Nix. I got this. I got this.
Ktoś po nas przyleciał, czy jak? Nie wiem. Dobra, chyba skaczemy. Jedyna opcja. Dobra, chyba po raz kolejny czeka nas wspinaczka. Jedyna opcja, jaką widzę. Ej, co jest? Teraz. To jakaś bardziej otwarta arena. Czy tam są przeciwnicy, czy co? Nie, to już jest miasto chyba. Mogę zaskoczyć? Nic mi się nie stanie? Ej. No nie wiem, tędy raczej.
I think we're good, Nix. Can't believe we pulled that off. Waka, how fast can you fix that ship?
I know, I know, you want to get off Toshara, but fuel injectors don't come cheap. You get paid?
Maybe. You know anyone who'd buy proof that some pike is trying to overthrow Gorak?
Gorak would. Just leave my name out of it this time.
Okej, muszę wrócić do Danki, się okazuje. No dobra, a jeszcze może w sumie warto było jakieś zobaczyć lokacje poboczne, czy to jest dobry czas. Służba medyczna MG, drogi kliencie, otrzymaliśmy twoje wezwanie o pomoc. Wysyłamy na wskazanie współrzędny zespół pomocy drogowej. Zwracamy uwagę, że odzyskanie ścigacza z dna studni może okazać się niemożliwe. Zachęcamy do poszerzenia posiadanego pakietu usług do planu premium, który obejmuje udoskonalenie pojazdu zastępczego i dodatkowe lekcje nauki jazdy. Mirogański Zespół Opieki Mechanicznej.
Nowe dane. No to będzie jakaś misja poboczna, albo dobra, skupmy się na tym zadaniu, które już rozpoczęliśmy. Wydaje mi się, że to będzie blisko zakończenia. Jakieś ostatnie decyzje. Komu chcemy wręczyć informacje.
Go faster! They need support!
If this is Crimson Dawn, Gorak will not be pleased.
Wow, co się dzieje? A, idą do Goraka. Nie wiedzą, kogo ścigać. Czy nikt mnie chyba nie widział jakimś sposobem? Ten, kto mnie widział, to już nie żyje. No to się w sumie dobrze składa.
Did you hear?
To jest tak, jak planowałem, że nikt nie widział mojej twarzy. No witam.
Gorak's favorite spotchka recipes. Did I pass your client's test?
<laughs> Why don't you ask her yourself? Meet Valera of Crimson Dawn.
You the one I was talking to before?
You pulled it off. Guess I shouldn't be surprised. I heard you stole something much bigger than this. A ship. Someone's favorite ship. Someone important.
I have no idea what you're talking about.
Recognize her? Because Zerek Besh showed up with one of their best, asking a lot of questions.
Yeesh. A death mark from Zerek Besh?
What did you tell them?
Nothing. For now. You work for us again? It stays that way. The Pikes are on top here, and Crimson Dawn is making moves.
Zdrajcy Pajka, zachowaj informację dla Goraka. Nie no, powiedzmy lepiej. Reputacja kiepska. Kiepska. No tak, jednak pójdę.
You want to, make a move? One of Gorak's men is planning to betray him. Pyke higher up, named Tislek Shar.
Really?
Hey, look at you, playing the game. You're learning.
Here, some fuel injectors for that ship you don't have. These should help you get off Toshara.
So you know everything, huh?
Just the things that are important to us. You'll be hearing from me soon, so try to stay alive. Oh, and one last thing.
Yeah?
Bram's leg is healing nicely.
Thanks.
<laughs> You're in our world now, Kay. Keep sharp.
Baka, I got those fuel injectors. Time to go.
That was fast.
What's the rush? The Trailblazer needs time. Attention.
No rush. I just want to keep moving.
Fine. Go see if you can find more work. Parts that she needs ain't cheap.
Ugh, I'll talk to Danka. But it doesn't have to be perfect. Just make it work.
Okej, wydaje mi się, że mogą być jeszcze jakieś inne pewnie misje od niej. A więc w tym miejscu zakończę odcinek. W kolejnym postaram się po raz kolejny porozmawiać. Może będzie jakaś dodatkowa misja, to wtedy ją wykonam. A jeżeli nie, no to pójdę na eksplorację świata i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tymczasem możecie popodziwiać latające kubki. Proszę bardzo, jaka technologia science fiction. Dobra, więc to było na tyle na dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Do jutra.